No więc po grindzie um, mój Pokémon ewoluował Temtem. E, widzę, Zed, że masz coś wspaniałego przy sobie.
Tak, Pieniądz stwierdził, że będzie grindził i szukał oceanii porządnej, no i znalazł. Więc wracamy na miejsce, w którym skończyliśmy. I przetestuję sobie tutaj jego bardzo ciekawy atak. Albo nie przetestuję, bo wymaga drugiego poziomu. Okej, nie, znaczy tego tutaj dwie ładowania ma, więc kopnę tego na dole po prostu.
Mhm. Ma ładną animację. Podoba mi się w tej produkcji to, że jakby każdy, mm, każdy temtem ma jakieś swoje animacje. E, są cały czas w ruchu. Mm. Widzę, że nie jest to robione na jedno kopyto.
Na jedno kopyto mocanie. Aha, ha, ha. I takie, tego jednego biednego pacharo, nie? Tak. Tsunami. Czemu go przesunąłeś?
Uznałam, że przesunę nieco mikrofon, bo zwykle odwracam głowę i być może to jest powodem tego, że jesteś głośniejszy.
A, okej. Czy no ja... A.
I tak krzyczysz cały czas.
<laughs> Już widzę jak ten, jak, jak przychodzę do pracy. Dzień dobry, proszę pana. Ja tak... Aaaa! Po czym tak, tak, zaiste, piękna pogoda. Aaaa! <laughs> Po prostu tak to teraz widzę, absolutnie.
Spójrz na amplitudę twojego głosu, no przecież.
No jak robię aaa, to oczywiście, że jest wysoka. <coughs>
A teraz będziemy cię wyciszać w momencie, kiedy będziesz krzyczał. W montażu w...
Dobra, nie mógł, sądzę, że mógłbym kontynuować robienie sobie jaj z mówienia a, ale, ale już sobie daruję. Z myślą o twoich bębenkach.
Myślę, że wstawienie cenzury, ilekroć będziesz krzyczał za głośno, mogłoby być też całkiem zabawne.
A tak będę krzyczał, krzyczał wystarczająco cicho, to jest będzie okej. A?
Staramy się tu wstawić cenzurę.
Dobra, ogólnie skończyliśmy na tych dwóch kretynach, którzy yy, smolą cholewki do tej, tej, do tej laski tutaj. W sumie. Czy do tej, nawet, nawet już nie wiem, nie obchodzi mnie to. Tych dwóch ciećków. Useless. Może kolejne. Kto mnie woła, czego chciał? Okej, spoko.
Dobra, no to co, najpierw tego na dole? Ursiol, najlepiej.
Faktycznie. No jasne, tego na dole.
No to dobra, to go eliminujemy. Nie, albo i nie.
Już wiem, że będę miała Ocearę. Będzie moim ulubionym Pokemonem. Będę się śmiać, jeśli złapię ją Shiny, jest e, przepiękna.
No, tłucz tego na górze. Szansa na złapanie tego Lumy jest bardzo niska, bo, bo temtemy, to Pokemony są shiny, te, te temtemy są lumy. Wersja Luma, czy jakoś tak. Ech. Biją mnie konia! E, nie, to zabrzmiało źle. E, pa, nie, nie. Udawajcie, że tego nie było. Tutaj będzie cenzura, tak? Tutaj na pewno będzie cenzura. Herbatosiorbizm jest niedopuszczalny. Dobra.
Hej, spójrz.
Tak, tutaj trzeba mieć wspinaczkę. Podejrzewam, że no można złapać jakieś rzadsze ścierwo, ale... Ale cóż. A, tych też już tukliśmy, patrz.
Mm, z tego, co zauważyłam na Temtem Wiki jest... Um, są wszystkie temtemy do złapania w danej lokacji, e, ale bez rozróżnienia na, mm, na poszczególne trawy. E, wobec czego stąd mamy już wszystko.
Mm.
Chyba że tamta trawa zalicza się do innej lokacji.
Przywal naturą w to na górze powinniśmy być w stanie to ściągnąć od razu. Czy nam... Ty tutaj więcej obrażeń zdajesz w sumie niż ja. Aha.
A więc e, dlaczego masz Ocearę?
A, bo dostałem ją od tego, od Pienia, który... No bo tak, na początku było tak, że grałem z Pieniem przez jakiś czas.
Tak, tak, to już wiemy.
A później ten, a później po prostu, dobra, wezmę sobie ciebie.
Czekamy na roszadę.
Tak.
Właściwie to ty czekasz na roszadę.
No wiesz, zmienimy się dopiero jakoś, jak przejdziemy ten, jak on się nazywa. Dobra, dobiję tego na górze. Um,
Ja jestem nieefektywna. A, jestem efektywna.
Urszula wystarczy, że użyjesz i jest dobrze.
Ma mm, czarny kolor i nie zwracam uwagi na to, że posiadam ten ruch.
Ja z reguły noszę czarne ubrania. Znaczy mam czarny kolor.
To dlatego jesteś taki szczupły.
To, to, nie wiem, czy słyszysz ten dźwięk trybików, które obracają się u mnie w głowie. E, dobra. Ile to zadaje obrażeń?
A, dobiję Loali.
No dobra. Znaczy tam na górze też jest wrażliwe na truciznę, więc ja bym oczywiście walnął to na górze. Kaku to.
Niech będzie.
Ja sobie dobiję Loali. Chlast.
Twój Furminator jest naprawdę śliczny.
Czekam aż ten, aż będzie w ulepszonej wersji.
No, trochę ci to zajmie. Mm, robiłam eksperyment. E, przez cały grind ekspiłam jednego jebanego temtema. E,
Ile razy trzeba go levelem, czy ten czy ewoluował?
no więc wyliczyłam sobie, że muszę...
Tuż tego na dole może?
Mm, już... Nie mam nic efektywnego przeciwko temu. Dobiję kaku, dobra?
Eee, jak to co, Ouchill? No, nie widzisz, że jest efektywny, bo go jeszcze nie masz.
A, rozumiem. E, w każdym razie ten kryształowy ptak um, musi zostać levelnięty siedem razy do pierwszej ewolucji i szesnaście razy do drugiej ewolucji. Um, I to się nie sumuje. Um, czyli po pierwszej ewolucji trzeba mu wbić szesnaście poziomów, chyba że ja nie potrafię liczyć.
Aha. Okej, to to będzie faktycznie kawałek roboty. No ja w dwudziestym siódmym podejrzewam, że bez tego levelnia. Znaczy ten ewoluuje.
E, tak, między dwudziestym piątym a dwudziestym siódmym podejrzewam, że za pierwszym razem ewoluował między dziewiątym a jedenastym poziomem. Wobec czego tak, między dwudziestym piątym a dwudziestym siódmym powinien ewoluować.
Okej.
Chyba że nie umiem liczyć. Jestem pewna, że ktoś to sprawdzi.
Kolejny. Another traveler! Safe travels, my friend, and welcome to the best spot in gifted, in Gifted Bridges. Nice tall grass that choose the tempo... Co? Tak, tak, u ciebie idzie w ścianę, wiem. Eee... E, cokolwiek, dobra, nie chcę mi dalej czytać. Jesteś nudny gościu, chodź, chcę ci obić maskę. Ma tylko jednego temtema. Latająco psychicznego. Elektryczność była wyłączona momentalnie. Eee...
Jestem pewna, że już go zamordowałam.
No, jednak nie. Ja robię roszadę, biorę wodnego. Tutaj proponuję ustawić nasze te, nasze wstępne temtemy, bo one będą w tym miejscu bardzo efektywne w tym, w tej wieży.
Mhm.
Używaj niego tego, toksycznego ataku najprędzej. Ech. To było szybkie.
Tak jak ty.
Czekaj, co? No cóż, ja nie wiem niczego, co było chociażby sensownie efektywne na to ścierwo, więc e, powodzenia.
No cóż, przynajmniej mam więcej żywych temtemów niż ty w tym momencie, tak mi się wydaje.
Tak, to jest mój ostatni, który jeżeli dostanie psionicznym atakiem, to się skończy i tyle będzie w temacie. No, no to tyle, dziękuję.
Dopiero teraz się overexertnęła, czy teraz ma jedną turę nic nie robienia, czyli możesz spokojnie dobić to cholerstwo.
Hmm, rozum- jeżeli jesteśmy w koopie, nie możemy mm, używać e, sześciu swoich Pokemonów. E, w sensie możemy wymieniać Pokemona temtemów.
Temtemów.
E, możemy wymieniać temtemy tylko spośród trzech pierwszych na liście, tak?
Tak, mówiłem to wcześniej, że masz właśnie dostęp tylko do tych pierwszych, pierwszych. Tu będzie dużo expa.
Teraz to widzę. O!
Wcześniej, wcześniej ja walczyłem, walczyłem właśnie sam, bo...
Narcoleptic hit.
Tak, weź wymienia Nimble. To jest atak, po którym twój, poke, twój tak, Pokémon, dobrze, twój temtem zasypia. Maszerujemy dalej.
Okej,
Dobra, time for my true power, że tak powiem.
okay, pozwól mi tutaj się poleczyć. I wymienić temtemy.
O. Tutaj możemy po prostu, wiesz, się, no, ogarnąć. Eee. Teraz możesz wziąć, tak jak powiedziałem, swojego tego, swojego głównego na pierwszego. Hołdzika w sensie, bo on tutaj będzie dobrze sprawdzał. O, by. Skończę wymieniać, bo już wlazłem w walkę oczywiście.
Um, daj mi proszę małą chwileczkę. Zamienię tylko tą świnię na ptaka. Właśnie tego pragnę. Świnię zamiast ptaka.
No to jest gość z You shall not pass! Jest stary.
Hmm, rozumiem.
Dobra, ja zajmę się tym na dole.
Właściwie mój horczyk ma bardzo małą staminę.
No, on nie ma ich szczególnie dużo sam z siebie.
Bolesne.
Dość.
Bardzo bolesne.
Muszę go podleczyć, nie chcę, żeby padł w przyszłej turze. Dobra, dobiję Ukamę. Chociaż nie, w sumie ja spróbuję Kala, Kala bez dam radę? Nie, nie wiem, czy dam radę. Ile to obrażeń? osiemdziesiąt. Um... Nie wiem, czy Kala bez dam radę załatwić, ale... Ale spróbuję. Ten atak jest bardzo fajny też. E, jest o wiele za słaby, niestety. Teraz mnie przytrują.
Um, pamiętasz, jak się nazywa lokacja, w której jesteśmy?
Nie.
O.
Eee... Hmm.
Specjalnie z niej startowaliśmy, żeby to wiedzieć.
Weź grzmotnij Kalabys, jakbyś mogła.
Hmm, chciałam się poleczyć, także już trochę za późno.
Aha, okej.
A pamiętasz, jak się nazywa twój e, Duxtroyer?
Eee, Saipat. Dobra, weź zrób coś wreszcie. A nie się leczy całą walkę. Chociaż nie, wiesz co, teraz możesz nic nie robić faktycznie. Ja użyję po prostu... O, czekaj, nie, lepiej nie. Wiesz co, nie, okej, ja po prostu poczekam. To tylko dobi.
Wyglądało boleśnie, mam nadzieję, że takie było. Po tej masie obrażeń.
Nie bądź aż taka sadystyczna. Back to the Abyss.
Czasem trzeba być taktycznym.
Dobra, ja się podleczę. Jednak. Tam w środku będą głównie te cholerne łasice, więc... Przy szczęścia przy Energy Manipulation damy radę je po prostu wyłączać od razu. A to jest jeszcze jeden gość do walki. Dobra. Zrobię jeszcze jedną małą roszadę. Jak będziesz gotowa, to zacznę walkę.
Ja zawsze jestem gotowa.
Mhm, tak.
Zwłaszcza kiedy patrzę na Wikipedię. Twórcy Temtemów stwierdzili, że Saipat jest dość O P, żeby nie miał żadnej um, ewolucji.
Okej. No, czy no... To jest, to jest ten, to jest e, dziobak ninja z hełmem z muszli i wodorostów i sai, więc...
Była taka mm, kreskówka z panem Dziobakiem, e, tajnym agentem.
E, Boże, tak, wiem, o co ci chodzi.
Właśnie to widzę, kiedy patrzę na Saipata.
Okej. Okay. Phineas i Ferb.
Tak, Phineas i Ferb.
Tylko znam angielski tytuł, nie oglądałem tego nigdy.
W polskim po prostu jest dodane sz, więc...
Okej. Okay. Ugh. E, dobra, no to ja z tego drapnę. Odwalmy tego na górze może.
Mhm.
Nie, spadł mi atak. To słabiej go padł niż myślałem. Ale i tak go powinieneś dobić.
Powinnam móc go dobić.
Ech, kojarzy mi się z Zają. Z Lola. Ten atak.
Zają?
Mm. Zaja i Rakan?
A, tymi fioletowymi tymi z... z...
Z tymi piórkami, tak.
Tak. Dobra, trochę sam oberwę, ale... Mam nadzieję, że go wykończę. Okej, o, dobra, to cofnij się, się wylecz może w takim razie.
Mam jeszcze trzy Pokemony. Temtemy.
To, to zadało. Ech. A tego by się coś elektrycznego przydało w sumie. Jormungandr. Chłe.
Jest naprawdę ładne.
Ojej, walną mi ice cube'ami. Tyle mi zadał. A Tesla Prison.
Mm, właściwie jest o tyle fajne w temtemach, że mm, temtemy wyglądają albo ładnie, albo karykaturalnie w bardzo przyjemny dla oka sposób.
Wiesz co, ja jeszcze raz skoczę swoich wyleczyć. Tobie też polecam.
No zdecydowanie.
Bo te, ta wieża jest, ta wieża jest upierdliwa.
Skorzystam.
Potrzebujemy tam, żeby nasze te główne były no, w pełni sił.
Możliwe, że mogę zrobić roszadę i użyć temtemów, których dotychczas nie używałam. Um, I wymienić Tindina na Serpentisa albo Zapsberga.
No, zaraz się przyda dopiero później tak naprawdę. Tutaj jest najbardziej ważny, ten najpotrzebniejszy będzie Hołczyk. Bo wszystkie tam są, no, wszystkie te, te temtemy, które spotykamy, że tak powiem, na podłodze, które znajdujemy, będą e, e, miały typ normal, więc e, psioniczne ataki będą na nich, na nie porządne. E, no nie jesteśmy na nic, trudno.
A, już tutaj weszłam.
Robię ze dwa balsamy, tak, o, pro forma. Dobra. Na górze masz skrzyneczkę, to pójdź sobie ją zgarnij, a ja idę naprzód. Tylko weź, tak.
Mam nadzieję, że to zostanie troszkę poprawione, ale podejście do tych skrzynek w tym momencie.
Nie no, parę razy mogłeś kliknąć, tylko że wtedy się ruszyłeś. Nie musisz być przodem do tego.
Mm.
Znaczy nie musisz stać do...
Cóż.
O, okej, nieważne.
Czyżby?
Cofnęło, cofnęło mnie do ciebie. Dobra, no to... Hołczyk i hołczyk. No, Energy Manipulation, do widzenia.
Yep. Pod dywan.
Hmm, mój to, choczyk zdobywa e, doświadczenie.
O. Wpadłem w zasięg tego typa, a później cofnę ją do twojej walki. Mam nadzieję, że to się nie zbaguje przez to. Ten dźwięk jest bardzo fajny w ogóle w tych psionicznych atakach. Bardzo satysfakcjonująco to brzmi.
Muzyka w Temtemach jest um, przyjemna. Nie jest, nie jest jakoś szczególnie zagłuszająca rozgrywkę.
No. O, może to kryształowe coś.
Jeżeli chodzi o klimat gry, w sumie nie jestem w stanie go określić, ale muzyka w żaden sposób tego nie, za, nie zaburza.
Roszada. W sumie czekaj, dam radę go ściągnąć może? A, spróbuję, spróbuję go poturbować tak o.
Um, psionicznym czy zwykłym?
Zwykłe zada mu normalne obrażenia, ale nie wiem. A, walnij go, potraktuj go z buta na razie.
To go nie boli.
To też go nie zaboli za bardzo chyba. No. To nas zaboli za to. Jak widać.
Zdecydowanie.
Dobra. Pogadaj sobie z czymś innym. Ten ma atak, który polega na tym, że może zabrać turę sobie i przeciwnikowi. Dobra, spróbuję go Tesla Freezem potraktować. Nie wiem, czy to będzie efektywne.
Mm, powietrzne ataki też nie są na niego najlepsze.
Znaczy to działa normalnie, więc elektrycznie działają słabo. Ugh. Dobra. Czymkolwiek w niego. I do widzenia.
Czy masz może pojęcie, czy w tej grze jest planowane P V P?
No, można walczyć ze sobą przecież.
Hmm.
Dobra, przeklikam to szybko. Ogólnie nas informuje, że tutaj są jacyś goście, którzy czegoś szukają. I właśnie tutaj na nich wpadamy.
Goście w uniformach.
Tak. <clears throat> Jakie, takie właśnie mają uniformy.
Troszkę staromodny bym powiedziała.
Dobra, to ja chyba wezmę e, sobie, zmienię na... Tak, na mojego Slowtning.
Mm, mi też polecasz to zmienić?
No, możesz i potem. Znaczy, nie, nie musisz. Ja po prostu mam coś, co jest najefektywne. Moi twoi pozostali goście są elektryczni, nie? Okej. Au. Mógłbym przewalić z elektryczności obydwu naraz, ale potraktowałbym też wtedy piórem twojego.
Mhm.
E, dobra. D C Beam. Tego go na górze załatwię.
Nice. Ładnie, cztery razy.
Tak, bo on jest latająco wodny, więc poczwórne obrażenia idę u niego. Założyłem temu tą parasolkę, więc otrzymuję zmniejszone obrażenia od wody. Dobra, tym razem walnę tą piorunem łańcuchowym. No to tego już nie ma. Bzd. Double kill!
Prawie triple. Mogłeś mnie uprzedzić.
No, mówiłem, że użyję tego łańcuchowego.
Mówiłeś, że użyłbyś.
Nie, powiedziałem, że teraz... Ta, nie, powiedziałem, że go użyję. Teraz. Dobra, no to D C Beam. To już będzie wszystko. <clears throat> O, wasz przeżył. Gratulacje. Dostałeś psywave'em. No. Klan Belsoto. Tak, tak, tak. Czarujące.
Teraz chyba musimy zaprosić widzów na krótką przerwę.
A co? A. Poturbujmy jeszcze tego typa i wtedy faktycznie. Rany.
Na etapie montażu wstawimy jakąś reklamę.
Ty. Dobra. Biorę Jormungandra. Weź coś, co nie jest wrażliwe na ten, na elektryczność, bo temu niewiele zrobimy, oni mają odporność na psioniczne. O, w mordę. Dobra, weź tego. Weź na raja.
Znowu że tego Chain Lightning, żeby szybko ich wykończyć. Więc troszkę ci się oberwie.
Może przynajmniej przeżyję. Ho, ho, ho.
Powinniśmy zrobić tak, że to ty powinnaś mnie zaprosić do ekipy, bo wtedy ten mój będzie na dolnej części, to on będzie obrywał wtedy, a on się leczy elektrycznością.
Póki co ty zbierasz baty.
To też było dobre, bo psychiczne też są słabe na ten, na przykład elektryczny. No.
No, czyli czas na reklamy.